To jest pewne oczywiste możliwości, skala nie do rozpoznania, czasu tak niewiele. Każdy z nas poszerzać chce swe horyzonty, wiara, wsparcie i starania wkładane może niebawem upiększą barwę własnych dni. To wszystko w działalności ciągłego stylu szlifowania na wolność się wypowiadania, więcej myśli na kartkę zlewania, dostrzegania nawet najskromniejszych błędów, choć czasami po nocach dręczące sumienie za te celowo popełnione, wiedząc doskonale, czasu nie zawrócę, by naprawić straty. Dziękuję Bogu, że daje mi możliwości podjęcia własnego wyboru, że nikt za mnie tego nie uczyni. Obraz całej tej rzeczywistości własny kształt formuje, jak z gliny Adama i Ewę, dwie istoty ludzkie, dwa znaczenia świata. Margines dzielący dobrem od złej strony, mikrofony w dłoni, bitu uderzenie, chwila, spokój, wyciszenie. Forma przekazu tego, co czuję, co mnie motywuje, możliwości, obraz w praktyce nie do pokonania. Niekiedy droga prosta, często falista i wyboista, może też od życia być zła karta wydawana. Myśli w głowie poskładać w minimalnym stopniu nie pozwala rozproszenie samego siebie, pierwszy, drugi, trzeci. Głębsze buchy, narastający stan nieważkości, ulepszenie mych możliwości w głowie pozostanie, pozostawiać będzie zawsze, pozostawiać będzie zawsze.
Niemożliwe możliwości, wiara czyni niezwykłości. Są duże, małe, niektóre wręcz wspaniałe. Ja je posiadam i robię tak, by były jak najbardziej doskonałe. Niektóre możliwości zawdzięczam moim przyjaciołom. Zaufanie mi darzę, Bóg właściwą drogę wskaże. Co do możliwości, każdy je posiada, tylko nie każdy wie, że umiejętnościami włada. Mało robi, dużo gada. Zawartość w sercu i umyśle, pamiętajcie, byście nigdy się nie poddali. Wtedy te serce i umysł będzie jak ze stali. W oczach moich ziomali teraz szczęście. Ja czuję się wspaniale na podejście, kiedy widzę tych ludzi pod sceną. Rap moim sensem, możliwości sensem, ale nie chodzi tylko o muzykę. O nie trzeba dbać, bo jak już mówiłem kiedyś, w życiu czasem trzeba grać. Dziękuję S C K za możliwości nagrywania. Mam nadzieję, że nigdy nie nadejdzie ten czas rozstania, bo te wszystkie starania nie na darmo. cztery P moją karmą. Karmą.